Poule Poule, czyli kura kura, jest tutaj rozszerzenie do gry. I rozszerzenie to jest taka zbitka słów. Jest Happy Christmas, tak? To mamy Happy Eggs'mas. Czyli szczęśliwego, jakby szczęśliwych jajeczek, tak? No i oglądamy. Mieliśmy już rozszerzenie związane z Wielkanocą, teraz mamy takie rozszerzenie związane z Bożym Narodzeniem, z Mikołajem. Gra pamięciowa te Poule Poule, bardzo fajna gra zresztą, gdzie odtwarzamy taką jakby kreskówkę i yy, trzeba w pewnym momencie przerwać to odtwarzanie, kiedy będzie określona ilość jajeczek. Ale te jajeczka będą znikały, bo będą wysiadywane przez kury, kury będą porywane, porywane przez liski, ale znowu piesek będzie chronił przed liskiem i takie różne zależności wesołe tych postaci tam są. Ale też na przykład jest, są pisanki, które nie są prawdziwymi jajkami, chociaż tu akurat będą liczyły się jako prawdziwe jajka w Wielkanocy. No różne takie fajne zależności też z Wielkanocą związane, teraz takim z Bożym Narodzeniem. Tak wygląda to z drugiej strony, tu będą po prostu nowe karty. Oka Luda jest wydawcą tego produktu i zaraz oglądamy. Tak, co my tutaj mamy? Po francusku, ale będzie też pewnie angielska instrukcja. I mamy tak, mamy skrzata, mamy skrzatkę, mamy jakiegoś takiego tutaj grubisa. Co to jest? Czapeczka? Nie mam pojęcia. No bo jakby prezent rozpakowany. Mamy Mikołaja. Mikołaja zwykłego z brodą i Mikołaja takiego bez brody jakiegoś. I tu mamy te, te postaci, tak? Tam to było opakowanie prezentu jakby. Elfy, tak. Potem chłopaczka, Mikołaja, świętego Rogera, który nie jest Mikołajem. I tutaj dwa jakieś, jeden tryb chyba rozgrywki, tak? I oczywiście co robi dana, dana postać. Sobie to rozłóżmy. Tu są te nasze opakowania. Tak by to wyglądało po rozłożeniu. I te rzeczy otrzymujemy. A, i otrzymujemy je z malutkim takim dodatkiem do Poule Poule. Tu jest Poule Poule. Dodatek świąteczny, bożonarodzeniowy.
Chociaż wiadomo, że jajeczka nam się kojarzą generalnie z Wielkanocą u nas tutaj w Polsce. No ale Mikołaj to już, już bardziej bożonarodzeniowy, tak? Więc ten Mikołaj jest w sam raz. Skrzaty elfy też, też pasują do, do Bożego Narodzenia. Poule Poule, Happy Eggs'mas e, e, i to jest rozszerzenie, dodatek, extension, tak? Tak to wygląda. Mamy Mikołaja i, i, i Rogera przebranego na Mikołaja. A Roger to był, pamiętamy, farmerem w podstawowej tak, wersji gry. Mamy dzieciaczki, mamy skrzaty, mamy pre-, papier z prezentów. I tak to wygląda. Dzięki.